Siemanko ziomeczki. Siemanko ziomeczki, z tej strony Marysia i witam was w odcinku, w szóstym odcinku z Zagrajmy na telefonie. I jemy yummy Romeo. <laughs> Alfa Romeo, nie, nie jestem mama. Nie! Ty? Boże. Jedzących. I ty to znaczy YouTube. Foch. Nie. <laughs> Moje. No nie! Bo potem nie mogę zapamiętać na przykład, że gdy ktoś mnie zje, taki bez nazwy i bez skina. No nie! Zażarłam malucha i mnie zjadł. No, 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 no. No. Nie, banan mnie zjadł. Sorenka.
O Jezu, ale grubas. Team? No. Team. Ej! Nie no. Boże. Tak. Właśnie. Nie. To idę do następnej gry. Dobra, dlatego, że niektórych agar.io nudzi, może chyba, to zagram sobie w same quizy. I okej. No i poczekajcie. Okej, już jestem. Czekałam tylko, aż mi się załaduje. To może dajmy najnowsze. Nie działa. Dawać popularne. Nie, nie, tego nie. Tego nie, tego nie. To jest złe, to jest złe. Okej. Czy odgadniemy, gdzie się aktualnie... Który strój najbardziej przypomina ubranie? Uznajmy, że to, bo mam podobne nawet spodnie, tylko że szare. Ile masz lat? 0 lat. Jestem... Nie, nawet się nie... Przepełniona. Niedobrze mi, co? Przypomniona energią. Już.
Na co masz teraz ochotę? Jedzenie. Z kim aktualnie przebywasz? W domu. Zgadli. To dawać. To nawet nie mój. Jak często kłócisz się z rodzicami? Czasami. Boże, lagi mam. Logi. O już. Który obrazek najbardziej przykuwa twoją uwagę? Kotek, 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 kotek. Kotek, kotek. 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 Pianki złe. Nie lubię pianków. Kotek. Kotek. Jaki styl najbardziej ci się podoba? Jestem chłopakiem. <laughs> Styl, czy... Nie wiem. To jest ładne. Bo to takie smutne, to pierwsze. Jaki jesteś? Wredny, marzycielski, przyjacielski, szczery? Chyba to... Ważny. Nie? Nie, no to... Co tam pisze? Przyjacielski. Wiesz. Fotografia, rysowanie, płeć przeciwna, wkurzenie innych. Rysowanie. <laughs> Papierosy? I jesteś... Co? What? O co im chodzi? Znajomi, napiszcie w komentarzach, jaka tak naprawdę jestem. <laughs> Jaką szkołę powinieneś wybrać? Gimnazjum. O, <laughs> jaką szkołę powinieneś wybrać? Gimnazjum. Planujesz studia? Szczerze nie wiem. To powinno być szczerze. No, a nie jeszcze. Ale jeszcze nie wiem. Jak się uczysz? Źle, kompletnie nie rozumiem lekcji, średnio. Wiadomości szybko wchodzą mi do głowy. <laughs> Jakie jest twoje hobby?
Hobby to mam taniec. Taniec, jazda konna, rysowanie, motoryzacja. Wolę spać, fotografia, ale ja taniec. Ja czy w sambie. Uważasz, że jestem z wielkim poczuciem humoru, wredny, miły, zabawny, niewymowny. Hehe. Tak. Hehe. Jaki zawód ci odpowiada? Fotograf, policjant, sekretarka. Ja wolę wyjechać za granicę. Nie. Ale mi co pasuje, to fryzjerka. Technik. Fajnie. Pasuje do ciebie technikum. Wiesz, co będziesz robił w przyszłości. Nauka potrwa 4 lata. To ci nie przeszkadza. Po technikum, oprócz wykształcenia średniego, będziesz mieć zawód. Ale kto powiedział, że w technikum ludzie nie umieją się bawić? Wręcz przeciwnie. Kiedy pojawisz się w tej szkole, rozkręcisz każdą imprezę. Oja! Z jakiego powodu umrzesz? I to będzie ostatnie. Czy kiedykolwiek używałeś broni palnej? Nie. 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 Czy kiedykolwiek, nawet przez przypadek, podpaliłeś? Nie. Ten skrót pozwoli ci zaoszczędzić 20 minut drogi. Czy pójdziesz z nim? Tak. Lubisz sok z kartonu? No. No. Czy kiedykolwiek byłeś na koncercie rockowym? Nie wiem, byłem na innych koncertach. Czy kiedykolwiek trzymałeś w dłoni węża? Nie.
Chcesz jechać, ja mogę teraz.
Papa, muszę kończyć. Bye, bye. Pa.